Dzień dobry, witam wszystkich, witam. Proszę jeszcze o chwilę cierpliwości, zanim zaczniemy to przedsięwzięcie, bo Tymek sika.
Obrabiam się!
Sikasz, nie kłam.
Nie, już nie sikam.
Dobrze, napiszcie mi, kochani, czy mnie słyszycie i czy wszystko jest okej. Mój chłopak mówi, że jak się nie ma, co się lubi, to się pali ruskie szlugi.
Co ja robię?
Ola, kochamy ciebie, Gabriel i Kamil. O, pozdrawiam, niedługo się widzimy w atelier. No i jest!
Dobry wieczór.
Gość z wieczoru! Witamy!
Dobry wieczór.
No i co my byśmy chcieli wam powiedzieć? To chyba zaczniemy od życzeń, prawdaż, czy nie?
Od życzeń?
Tak.
Ja się stresuję.
Ja też.
<laughs>
Jesteśmy po pysznej kolacji, pysznym winie i jest pysznie. No, zaczynaj.
Więc w dniu Sylwestra. <laughs> Nie no, tak szczerze to...
Jezu, dobra, nie.
<laughs>
<laughs> Ja wam powiem.
No mów.
W dniu 31 grudnia życzymy wam, ja, Ruskiefajki oraz tu obecny Floral Bugs.
Ja sobie zrobię drinka. Chcesz drinka? Tak mam na imię.
Życzymy wam naprawdę wszystkiego dobrego. Ja, korzystając z okazji, że prowadzę tego live'a, chciałam jeszcze bardzo serdecznie podziękować za odbiór mojego najnowszego singla Fata Morgana, który dalej możecie oglądać i którego dalej możecie słuchać na YouTubie, bo wbijamy wyżej, bo na razie jesteśmy siódmi na czasie.
Tak jest.
Uwielbiam cię. No i co? No dobra, bo ja się zareklamowałam, a nie skończyłam życzeń. A zrobisz mi drina?
No, pytałem się, czy chcesz.
Chcę.
Dobrze.
Zaczęłam jeszcze od życzeń, to jeszcze powiem. Generalnie ten rok był dla mnie bardzo ciężki, ale też bardzo bogaty w doświadczenia. I jestem bardzo wdzięczna, że wy tutaj ze mną jesteście i że oglądacie tego live'a, bo już 22:20, to ile już do północy?
No jeszcze półtorej godzinki, a to większość ludzi pewnie już w ogniu.
To jeszcze półtorej godziny i nowy rok. Nie wszyscy są tacy jak my.
Ale my nie jesteśmy w ogniu.
Jesteśmy lekko podpici. Tylko
No, mów za siebie. <laughs> Ja jestem w pełni trzeźwy.
Jeżeli chcecie wiedzieć, co jedliśmy na kolację, na pewno...
Zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz. <laughs>
Czekaj, oprę te od Rina to.
Aha.
I zobacz.
Dobra, czekaj, teraz już widzę czat.
I tak sobie będziemy.
Floral Bugs, dawaj freestyle. Wstydzę się, jestem za trzeźwy.
Jesteście zajebiści, nie zmieniajcie się.
Takie są plany.
To był najgorszy rok w moim życiu. Jechałam na oparach wytrzymałości psychicznej. I feel you, bro. Czemu ty jesteś taka piękna?
No właśnie, czemu jesteś taka piękna?
Bo nie ma czemu.
Wzajemnie. Dalej się rozwijaj, to jest super. Ja jestem opity albo trochę podpity <laughs> alkoholem, ale szczęśliwego nowego roku. Nie, powiem wam, że my w ogóle... Nie jesteśmy w Szczecinie, jesteśmy oczywiście w Warszawie.
W Warszawie.
Jesteśmy na 18. piętrze w hotelu i chcieliśmy wam ogólnie powiedzieć, że w tego Sylwestra stwierdziliśmy, że będziemy razem.
Tak jest.
Nie tylko razem.
Tak.
I nie pójdziemy na żadną imprezę i...
Spędzimy go kulturalnie.
Tak.
Wejdziemy w nowy rok wspólnie.
Z klasą.
Z klasą.
Ja nawet mam bluzę.
<laughs>
Ogólnie wszyscy myśleli, że jesteśmy tutaj kelnerami.
Tej, no ktoś mnie zapytał w ogóle... <laughs> Ktoś mnie zapytał, idziemy sobie do hotelu i ktoś mnie zapytał, przepraszam, jak tu się dostać na parking podziemny?
<laughs> Ej, słuchajcie! O, Big Papa z tarasu! Dzień dobry!
Jest Big Papa i ktoś mnie zapytał, jak się...
Witam teścia. No i dobra, i stoimy pod tym hotelem i Tymek idzie ze mną i ciągnie tą walizkę i nagle wysiada baba z auta i mówi: przepraszam, do Tymka, gdzie tutaj jest parking?
O, Branik, siemano, siemano mordo.
Coś tam, coś tam. I zaczyna się pytać o jakiś parking, ja w ogóle się na nią patrzę, mówię, o co chodzi? Okazało się, że pomyliła go z bojem hotelowym. Ja myślała, że on odprowadza ludziom walizki, a ja stoję obok się.
Nie no, dramat, nie. Siedzę sam w hotelu i mam w dupie tego Sylwestra.
<clears throat> My też mamy w dupie tak naprawdę. Siedzimy sobie sami, bo się kochamy chyba, nie?
No chyba daj, nie? <laughs> Ej, ale dużo was jest.
Dużo już, 200...
Zajebiście.
No. Spoko, spoko.
Myślałem szczerze, że o tej godzinie to mało kto będzie w ogóle siedział na Insta, a tu bardzo, bardzo nam miło.
No tak, bo się chyba teraz zaczynają imprezy już, nie?
Tak. Nie mówcie, że na trzeźwo normalnie. Wiesz co, no jak słychać po nas, to trzymamy się dobrze.
No pijemy sobie drineczki, nie?
Pijemy sobie drineczki, no wiadomo, ale nie ma jakiejś tragedii.
Ale właściwie wiecie, co nas najbardziej kopnęło? Wino wytrawne.
Wino, to wino było straszne.
Bo ile wypiliśmy?
Ej, tam było fajne pytanie. Kto rządzi w związku?
No kto? <laughs>
Macie odpowiedź. <laughs>
Kto rządzi? <laughs> Nie, chciałam wam powiedzieć ogólnie, że wypiliśmy ile dzisiaj? Ja wypiłam 2 drinki i to wino.
Tak.
I siedzieliśmy w tej restauracji już i czujemy tak...
No i wszystko. Że było źle.
Jest całkiem błogo. No bez przesady, że było jakoś... No dobra, było źle.
Znaczy źle, no kurczę, bo też żeśmy mało jedli dzisiaj.
Nie no, było źle.
I się jakoś tak gorzej poczuliśmy.
No nic nie zjedliśmy. My się obudziliśmy w ogóle z takim nastawieniem, że nie chcemy tego Sylwestra i...
Że nam się nic nie chce, nie? Czekaj, bo zrobię sobie nagranie na takie fajne, o, takie mam.
Jezus.
O Jezus, Lesio. <laughs> Dobra, fuck it, nie robię tego.
Ola jaka szczęśliwa. No ja jestem... Jezus, ja nie wiem, czy ja mogłam być szczęśliwsza w tego Sylwestra, naprawdę. Pięknie się na was patrzy, wszystkiego dobrego dla was, miłości, Max i dużo super wydarzeń.
Dziękujemy.
No, dziękujemy. Pozytywna para z was. Co za drineczki pijecie? No pijemy oczywiście mojego ulubionego Jacka. Proszę zaprezentować.
Taki właśnie jig. <laughs>
<laughs> Taki właśnie Jack. No i jeszcze mamy champagne'a.
Ale to na północ.
Tak, ale...
Nie zostawię mnie tu samego, bo ja się wstydzę. <laughs>
No i co? I kupiliśmy sobie chipsy. Mamy troszkę problem, bo mieszkamy na 18 piętrze w tym hotelu i nie łapie nam Wi-Fi, <laughs> ciągle nam wszystko rozłącza. No ale generalnie jesteśmy bardzo szczęśliwi i co? No chcieliśmy dla Was zrobić chociaż takiego krótkiego live'a, żeby po prostu życzyć Wam wszystkiego dobrego w tych czasach, które teraz panują. Ciężko jest, żeby wszystko było dobrze i wszystko grało. Wszyscy jesteśmy gdzieś porozrzucani. My też mieliśmy taki problem, że chcieliśmy spędzić ze znajomymi, ale jakoś w tym roku wszyscy albo mieli plany, albo właśnie nie mieli w ogóle tych planów.
Wszyscy mieli jakieś plany, że tak powiem, solowe. Tak, dokładnie.
Pozdrowienia z Żyrardowa. Pozdrawiamy Żyrardów. Szczęśliwego nowego roku. No i co?
Czy to Bugs?
Czemu Bugs się pytają, czy to Bugs?
Nie, czy to Bugs? Bugs jakiś za spokojny. Bugs jakiś za spokojny.
On w ogóle nie jest spokojny, tylko on się stresuje, bo on pierwszy raz...
Jak to? Jest, pierwszy raz mam live'a i pierwszy raz jestem przed kamerą, to się stresuję.
Nie jesteś, co ty gadasz. Nie, pierwszy raz występujesz na live'ie u mnie.
No tak. To chcę się pokazać z jak najlepszej strony.
No. To mówię, że nie jesteś spokojny.
Jestem bardzo spokojny.
Nie jest. Pozdro ze Szczecina. Pozdrawiam moje miasto.
Pozdro Szczecin.
Pozdrowienie ze Świnoujścia. Pokażesz stopy?
Pokażesz stopy? <laughs> Fajna?
Boom! Uwielbiam cię. No i co? No i chcieliśmy wam po prostu życzyć... Ja wam życzę na pewno upragnionego spokoju. Myślę, że to się wielu osobom przyda. Życzę wam też, żebyście znaleźli w 2022 <laughs> roku jakąś taką swoją drogę, jeżeli jeszcze jej nie posiadacie, bo powiem wam, że jeszcze rok temu, gdybym siedziała sobie tutaj, to na pewno siedziałabym sama, bo jeszcze Tymka wtedy nie znałam, ale gdybym pomyślała rok temu, że będę w tym miejscu, jakim teraz jestem, że będę z moją miłością najukochańszą i będę sobie <laughs> siedzieć sama w hotelu i jeść pyszne jedzenie, to bym nie uwierzyła.
W 2002, kochanie. Tak samo mówiłem dzisiaj nie o tych popkillerach, że jakbym sobie pomyślał na tych popkillerach, gdzie podszedłem nieśmiało i powiedziałem cześć, jestem Tymek, <laughs> że będziemy spędzać razem Sylwestra, to nie uwierzyłbym, jakby mi ktoś tak powiedział.
Tak. Jestem Tymek. No.
<laughs> Więc kurde, życie jest przewrotne i życzymy wam chyba właśnie tego, żebyście znaleźli swoje szczęście w 2022.
Life is brutal and full of success. Tak. I my tak, wiecie co, na spokojnie i powiem wam tak, mamy super pokój, mamy super łazienkę, ciepłą wodę, pyszne jedzonko.
Tak.
Byliśmy sobie na kolacji i co my tam w sumie jedliśmy?
Ciepła woda to luksus. Deskę serów.
Czekaj.
Co?
Pięknie jesteście. <laughs> Jedliśmy tak, deskę serów z malinkami, z figami, z...
Mhm.
nie wiem, co to były za czarne kulki, ale dobre były.
Takie coś, to wyglądało jak kupa.
Czarne kulki? Śliwki suszone. To były śliwki suszone, kochanie.
No to śliwki suszone. Nienawidzę ich, ale były dobre nawet. I potem zjedliśmy, w ogóle, wiecie co? Fun fact. Ostatnio cały czas żarliśmy sushi.
Non stop.
Ale tak non stop. I ostatnio jak zamówiliśmy to sushi, to zamówiliśmy zestaw za chyba 150 zł.
Dzień w dzień. Tak.
I jedliśmy to po prostu patrząc się na siebie, jakbyśmy byli na jakiejś katorżniczej, <laughs> nie wiem, uczcie. Po prostu nie chcieliśmy tego w ogóle jeść.
Ciężko, ciężko.
Po czym dzisiaj zobaczyliśmy, że w karcie jest coś takiego jak chrupiące rolki.
Rolki.
I my myśleliśmy, że to będą takie...
Jakby cieście czy coś takiego, nie?
Właściwie nie wiem co. Ja tak pomyślałam, że...
No, ja to samo.
No i okazało się, że to sushi w tempurze. Ale zjedliśmy je. No i ja zamówiłam sobie quesadille, ale były ohydne. Z jakimś szpinakiem.
Ja sobie zamówiłem klasyczne czarne tagliatelle, sosik truflowy? Truflowy.
No, dobre to było.
<laughs> I była petarda. Hejka, Ola, siemanko, Bax. Siemano, soprano.
Witajcie. A wy jak tam?
Witajcie.
Napiszcie mi, czy wy spędzacie Sylwestra dzisiaj jakoś sami, czy może jakaś imprezka, czy tutaj... Czekajcie, ja się napiję drineczka. Drineczkiem. Tururu. Turududu. Nabierz mi, Ajkos.
Tak. Chcesz ten twój czy ten mój?
No w moim już nie ma wkładów.
Ajajaj.
Zajebistego nowego roku. O.
THX.
Ja spędzam sama. Sama. Samotnie. Jezu, wszyscy spędzają O, Natalia, hej!
Nie przejmujcie się, większość sylwestrów też spędzałem sam i nie jest w tym nic strasznego.
Ja wam powiem, że za każdym razem jak szłam na imprezę sylwestrową, to byłam niezadowolona z tego, jak ona w ogóle przebiegała. Jeszcze to był czas, gdzie ja nie byłam abstynentką narkotykową i było bardzo... I zamglone mam wspomnienia stamtąd i niezbyt przyjemne. A teraz jak tak sobie...
Mamy pozdrowienia od Padiego.
Dziękuję. A teraz tak bardzo miło mi się spędza ogólnie ten czas. Mariannę po live wbijamy w dresach. O ile wy dacie radę w ogóle wbić tutaj, bo my po prostu...
No i si.
Nie dość, że my mieszkamy na 18 piętrze i w windzie trzeba włożyć kartę, żeby w ogóle zjechać gdziekolwiek, to jeszcze my... Ja mam w ogóle ochotę się położyć i oglądać seriale.
Yep. Niestety nie mamy Netflixa w tym hotelu, bo trochę się przeliczyliśmy, bo nam się pomyliło z Okęciem, gdzie jest Netflix, a tutaj jest tylko przeglądarka, więc trzeba będzie sobie radzić, ale sobie poradzimy.
No... Radzimy sobie. 8 osób, domówka, 5 chłopa, 3 kobiety, przerwa na waszego live'a.
Miło.
My w ogóle musimy, Tymek, zacząć robić własne imprezy na live'ie i po prostu bawić się z ludźmi.
Ja jestem na to. Jestem na to.
Chciałam jeszcze bardzo wprowadzić takie coś, że będę z wami gadać na tym live'ie i myślę, że to wprowadzę, ale na pewno nie dziś, bo już jestem w takim stanie.
No nie przesadzaj, nie jest tak źle.
No nie jestem w jakimś złym, ale mogłabym być...
Nie no, zmęczeni jesteśmy.
Mogłabym się wypowiadać jakoś składniej.
<laughs> Zmęczeni jesteśmy, to były intensywne dni i nadchodzą chyba jeszcze intensywniejsze. Myślę, że możemy...
No, nadchodzi moja płyta.
Tak, nadchodzi twoja płyta, już nie wiem, czy mogę podawać datę.
Tak.
No już 14 lutego masz premierę w Walentynki.
W walentynki jest premiera. Wcześniej będą wysyłane preordery do niektórych.
I również nasze pół roku w Walentynki, mniej więcej no mniej więcej w ten czas, mamy pół roku, no.
Tak. Mamy pół roku, rozumiecie?
Strasznie szybko to minęło.
Jak ja sobie przypomnę, jak my się poznawaliśmy, to ja mam wrażenie, że to było wczoraj.
No, wczoraj, dokładnie.
Ale tak naprawdę jak pierwszy raz z tym typem rozmawiałam, to miałam wrażenie, że 10 lat go znam.
Yep. No i co, no będzie intensywnie. Ja też się przeprowadzam do Warszawy, już na stałe.
Tak, i mamy dla was jakąś niespodziankę, ale jeszcze o niej nie powiemy.
Tak, jeszcze o niej nie powiemy. Jeszcze nie powiemy?
Nie, nie powiemy.
Nie. No dobra. Ja mogę tylko powiedzieć, co będę robił, nie?
Tak, możesz.
No, to przeprowadzam się i będziemy się wprowadzać z Opałem i będziemy robić wspólny album. Wiem, że Opał się już dzisiaj też wysprzęglił. <laughs> Ale nadchodzi bardzo...
Ziomek!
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 Ale zarapuj coś! <laughs>
O, Jezu. Masażyk.
To potem.
Ała!
Co ała?
Ała!
Nie bolało cię wcale, nic ci nie boli. Uśmiechaj się ładnie, przed live'em jesteś. <laughs> Nie no, żartujemy oczywiście.
Mieszkałaś, Ola, na Włochach? Tak, mieszkałam w Warszawie na Włochach, na szczęście już nie mieszkam.
Włochy były fajne.
Nie. Nie były fajne. Robisz rzęsy u kogoś, czy sama doklejasz? Tymek mi robi.
Jasne.
Codziennie.
Mhm.
Sam doklejam. Oczywiście, że pozdro dla Flora.
No.
Dyzma!
Siema, Dezmuś. Lacie.
Laccie se z nami. Jezu, Paweł, co ty piszesz?
Ziomek, to już masz chyba dobrze, ziomek.
Ziomek! My nie rozumiemy, ziomek!
Ziomek, <laughs> zarapuj coś. Nie mam żnin.
Nie mam żnin.
Ja też nie.
Nie rozumiem, o co chodzi.
Ja też nie mam żnin.
Olusia, przyłożysz serduszko do ekranu. To będzie jakieś erotyczne, czy nie?
Erotyczne. Ale to nie chodzi.
Ale o co chodzi, że swoje...
Nie, nie cycka.
A, że tak!
Jezu, co my robimy? Przestań.
No dokładam serduszko, no. <laughs> Słyszałaś, co Multi mówił o tobie? Pierdolę cię, Young Multi. Nienawidzę Young Multiego, mówię to. Od dawna chciałam to powiedzieć, po prostu nienawidzę go! Koniec. Nie mam z kim spędzić Sylwestra, pogadajcie ze mną.
Gadamy z tobą.
My jesteśmy nieciekawi, z nami nie chcą ludzie rozmawiać.
Ale tak słyszałam, co Young Multi mówił o mnie i uważam, że to jest po prostu jakaś jedna wielka kurwa żenada i nie wiem, no. Powiedział, że wyobraża sobie, jakie TikToki będą powstawać do moich piosenek. Powiem Ci, Multi, że ja też potrafię sobie wyobrazić, jakie TikToki będą powstawać do twoich. <laughs> Czy on na niej siedzi?
No kultura reakcji w Polsce... <laughs> Tak, siedzę na niej.
Tak, siedzi mi na plecach.
<laughs> Nie no,
Sylwester ze starym na plecach.
<laughs> kultura reakcji na muzę w Polsce jest moim zdaniem mega niefajna i jestem dużym przeciwnikiem tego, co się dzieje, bo to prawda.
Ja jestem bardzo fajna.
Dużym, dużym przeciwnikiem tego, bo wypowiadają się osoby niejednokrotnie albo...
Dobra, ale nie dzwoń, bo my nie chcemy, no kur...
W skrócie! Nie podobają mi się reakcje w Polsce na muzykę i osoby, które to wykonują.
Mi również, piąteczka, ziomeczku. <laughs> Dobra, kochani. Pozdrawiamy Wiktorię.
Pozdrówcie mnie, idę. Pozdro, Paweł Biegun!
Pozdro, żadek!
Ziomek!
Kochani, my będziemy spadać.
Tak.
Mieliśmy ciężki rok.
Tak.
Ostatni czas też był dla mnie ciężki.
Tak.
I miejmy nadzieję, że w następnym roku będziemy zdrowi, szczęśliwi i że się wszyscy będziemy spotykać jeszcze w normalnych czasach.
Dokładnie tak.
Bardzo Wam dziękujemy, że z nami byliście.
I wszystkiego dobrego w nowym roku.
I wszystkiego dobrego. Życzę Ruskiefajki i Floral Bugs.
Mm.